Siemano, dzisiaj wyjazdowo. Jeżeli oglądacie troszeczkę YouTube'ów strzeleckich, to pewnie kojarzycie ten kulochwyt. Jestem na OTS-ie u Przemka, w sensie u UFOTeam. Cały dzień się bawimy. Piękna niedziela, piękna pogoda, później jakiś grill. Dam wam później znać, jak wyszło, bo zajęcia są zajebiste.
Pięknie.
Chociaż szkoda, że usunąłem poprzedni take, bo było śmiesznie, bo zareagowałeś na statyw z radością, <laughs> ale właśnie powtórzyliśmy.
Kabura.
Największą zaletą otwartych treningów strzeleckich jest poznawanie ciekawych ludzi. I między innymi miałem dzisiaj przyjemność poznać Casha, z vlogu Casha.
Dzień dobry, to ja. <laughs>
Tak, drugie podejście jest zawsze, zawsze gorsze, nie? Więc stary, pytanie, które do ciebie mam, które chciałem ci zadać.
Nie, luzik, stary, spoko.
Tak jak wspomniałem, OTS to jest poznawanie ludzi. Nie kojarzysz się raczej ze strzelectwem, prawda?
No nie, rzadko. W sensie kilka razy na swoich materiałach gdzieś byłem na strzelnicy, strzelałem z szeryfem w Nevadzie, Maćka pozdrawiam serdecznie, ale tak stricte ze strzelaniem to no raczej nie za bardzo. Raczej podróże bez broni w plecaku.
Dobra, i moje pytanie jest, próbujemy odczarować strzelectwo w Polsce, że to nie są tylko służby i nie są komandosi.
Mhm.
Czy jesteś w stanie powiedzieć, dlaczego to robisz i czy to jest hobby dla każdego?
Czy dla każdego, to nie wiem, bo jeżeli cię to kręci i chcesz to robić i przejdziesz testy psychologiczne, jesteś normalnym człowiekiem, to jak najbardziej, ale myślę, że to jest fajny sport, fajna jak gdyby forma spędzania czasu. Poznajesz nowych ludzi. Tutaj jesteśmy dzisiaj ekipą, nie wiem, 6-7 osób, tylko jedną osobę znałem, kumpla, który mnie tutaj zgarnął. No i co, jest fajna satysfakcja, fajnie spędzona niedziela, zaraz sobie rozpalamy grilla. Mamy tutaj, nie widać, ale tam jest strzelnica, są cele, do których strzelasz, jest fajna zajawka i widzisz, że się w tym poprawiasz, tak? Bo przychodzisz, strzelisz 10 razy w jakiś mały cel, nie trafiasz w niego, tak? A później tutaj ktoś cię poprawi, Przemek powie, stary, trzymaj to, czy ty powiesz, nie rób tego, rób to i nagle, wiesz, na 10 sztuk 9 ci wchodzi i jest to fajna satysfakcja i sport, no, to jest sport.
Cash na początku przyjechał lekko spięty, natomiast po kilku radach, od Przemka głównie, no muszę przyznać, że na samym końcu to strzelanie do blach dla fanu poszło ci naprawdę super.
No, było dużo lepiej, bo wiesz, ja mam pozwolenie na broń jakiegoś czasu, ale moja praca i to, jak wygląda moje życie, wymaga często, że mnie nie ma po 6, 7, 8 miesięcy w kraju, czy nawet więcej, więc co z tego, że sobie pójdę na treningi, idzie zajebiście, po czym wyjeżdżam na pół roku, wracam i jestem znowu drewnem, więc no tu jest kwestia tego, że trzeba praktykować po prostu. No ja jestem teraz pierwszy raz na strzelnicy, stary, od września zeszłego roku
No to jeżeli jesteś pierwszy raz na strzelnicy od września zeszłego roku, to poszło ci naprawdę super.
i strzelałem drugi raz z kolimatorem i pierwszy raz z latarką.
No właśnie, więc ogólnie nowy pistolet, nowy sprzęt, świetny trening. Zaraz spróbujemy złapać jeszcze Przemka, także jak macie opcję wpaść na jakiegoś OTS-a, między innymi do UFO, to serdecznie polecamy. Ja polecam, Cash poleca. Stary, wielkie dzięki.
Polecam. I przede wszystkim na świeżym powietrzu, no.
Dzięki.
Jesteśmy już pod koniec treningu. Teraz w sumie trwa, jak zobaczycie za moimi plecami, zabawa w utylizację ołowiu poprzez lufę. Powiem wam, że Przemek mnie bardzo zaskoczył jako instruktor, bo wymyślił fajne ćwiczenia, było bardzo bezpiecznie. Warto było się kopsnąć ze Śląska pod Warszawę, plus ogarnął pogodę, czyli to, czego nie było ostatnio przez dłuższy czas. Także spróbuję go poprosić o jakieś 2-3 słowa, jak on to widzi i ogólnie to wpadajcie do Przema, bo uważam, że spoko. Skończyliśmy u ciebie OTS-a, w ogóle bawiłem się zajebiście, zresztą widzieliście reakcję Casha. Jak wrażenia?
Moje wrażenia przede wszystkim są takie, że zajebiście wszystkim poszło. Możemy przeklinać?
Mhm.
Możemy.
Możemy, jakby to nie jest poważny kanał.
Dobra. Bardzo fajnie wszystkim poszło, stworzyła się fajna grupa, powyzywaliśmy się trochę, wszyscy postrzelali, wszyscy są zadowoleni, poszła kupa amunicji.
Mhm.
Zjedliśmy karkówkę, kiełbasę, piliśmy piwko zero i wróciliśmy wszyscy do domu.
Mhm. Dobra. I teraz tak troszeczkę bardziej na poważnie, skąd pomysł na OTS-a?
Stąd przede wszystkim, że dużo osób gdzieś tam trenując samemu nie do końca ma pomysł, co robić. A też takie szkolenia są dopasowane stricte do jakiejś konkretnej osoby, a tutaj mamy po prostu ułożony mniej więcej jakiś plan tego wszystkiego, co robimy i możemy dopasować to. Ci, co są troszeczkę słabsi, równają do tych lepszych, troszeczkę zwalniają, ale dalej są w stanie wykonać te zadania, bo nie są na tyle trudne i każdemu można gdzieś coś tam mniej więcej podpowiedzieć, każdy coś podpatruje od innej osoby, więc uczymy się kognitywnie, czyli podpatrując od innych osób.
Widać, że... O, czyli
Używamy wizury kolimatora.
<laughs> ogólnie uważasz, że każdy ze swoim poziomem może do takiej grupy przynajmniej na jeden trening wpaść, zobaczyć, czy to dla niego.
Nie. Nie każdy ze swoim poziomem, bo poziom musi być na tyle dobry, żeby umieć trafić w alfę z 15 metrów.
O, czyli poziom musi być wysoki, żeby umieć trafić.
Tak, żeby trzeba umieć trafić i umieć bezpiecznie posługiwać się bronią i to jest wszystko. Jak ktoś totalnie nie trafia, no to troszeczkę byłoby bez sensu, żeby szedł gdzieś tam, próbował iść dalej, bo jak się nie trafia, to się powinno pójść na strzelnicę i nauczyć się trafiać.
Dobra, jak często organizujesz takie OTS-y? Planujesz to jakoś troszeczkę rozszerzyć propagandowo? Wiem, że się uśmiechasz, ale ja się bawiłem super, więc pytanie, czy jacyś inni też mogliby się pobawić.
No, patrząc na to zainteresowanie, jakie teraz jest, to myślę, że spróbuję to zrobić co niedzielę, żeby było, żeby każdy sobie mógł postrzelać, ale na razie widzę, że się już tworzą ekipy jakieś i ludzie chcą ze sobą gdzieś tam mniej więcej iść do przodu i to też jest fajne, bo ludzie się znają i robią się grupy, które mniej więcej są podobne poziomowo, ale myślę, że fajnie by było, żeby tego było więcej, nie?
Oj.
Bo
Gdzie szukać o tym informacji?
na Instagramie UFOTeam 13, tutaj damy napis gdzieś albo coś, to ci wyskoczy.
Super, bym musiał to zmontować.
Wklejone w CapCucie, no <laughs> to będzie szczyt tego. No i pewnie będę wrzucał na story czy coś, bo to jest tylko parę osób, ja nie chcę, żeby było więcej niż 5, 6, 7 maksymalnie osób, żeby wszystko było w miarę płynnie, żeby każdy postrzelał, żeby nie było to takie rozciągnięte w czasie, więc zamkniemy się przy tych 7 osobach i będziemy sobie działać, więc Więc cóż.
Słuchajcie, to wpadajcie na Instagrama do Przema, gdzieś go tutaj oznaczę. Wbijajcie na OTS, strzelajcie, bądźcie bezpieczni. Wielkie dzięki.
Ja chciałbym wam powiedzieć w ogóle przy okazji, że ten oto gentleman, który prowadzi ten kanał, jest bardzo dobrym strzelcem. I troszeczkę jest tak wycofany, że nie, ja tutaj nie ten, ale naprawdę to jest poziom bardzo wysoki, co zresztą widać ostatnio po zawodach różnych. I że to się staje, wykluwa się nam z tej poczwarki piękny motyl. Piękny motyl, który leci w swojej strzeleckiej przygodzie.
On wypił dwa piwa zero, także już bredzi.
<laughs> No, dobra, to dzięki.
Dzięki.